Masny Ben, Gigachad, Prot, Merghani. WTF. Sprawdźmy ten kawałek. Jaworikson, dzięki za 3 miesiące.
Nowe buty Nike'a, zapach Paco Rabanne. Obok mnie jest ona,
Uuu, masny Ben melodyczny.
ona patrzy na mnie tak, ona patrzy na mnie tak. Idę sobie tu i tam, mówię ci, to jest ten znak. Oczy masz jak cały świat, budzę się bez mej kobiety.
Dobra, chciałbym tylko powiedzieć od razu, że chciałbym od razu zaznaczyć, że bardzo mi się podoba, że w końcu wokal Masnego Bena nie jest głośniejszy niż beat. Tak mnie to zawsze irytowało. A teraz mam wrażenie, że jest dobrze. No, jak na razie.
Kochałem tulić się do ciebie, tempo jest tutaj za duże, już nie pasujemy do siebie. Nie chcę już do tego wracać, mimo że brakuje ciebie. Tempo jest tutaj za duże, już nie pasujemy do siebie.
Gigachad, jestem z bratem cały czas. Ciągle tu na kurwia bas, kręcę lolka, jaram hash. Z bratem cały czas, ciągle tu na kurwia bas, kręcę lolka, jaram hash. Gigachad. Koko, karta, no i blant, kruszę topy, hezik stan. Ziomal przyniósł czeski blant, czeski blant. No i to kruszat, no i to czat, no i to krusz, topy, hezik stan.
Kurwa, jaki bicior! No.
Gigachad, no i to kruszat, no i to czat, no i to krusz, topy, hezik stan. Gigachad.
Jadę na miasto jak jebany gigachad. W aucie max volume bass, kręcę lolka cały czas. Razem lecimy do gwiazd, bo jak nie dziś, to kiedy nasz czas? Zrobiłem już tysiące tras, 300 ile wypas. O mama, lele, je bracią
Chciałbym powiedzieć, że wydaje mi się, że najlepszą decyzją, jaką zrobił Masny Ben, to pójście w solo. Mam wrażenie, że jego numery, które robi solo, są o wiele lepsze, ze względu na to, że cały czas masz równy poziom kawałka i nie masz momentu, kiedy załóżmy Masny Ben leci dobrze, nagle wbija ktoś inny i kurwa sraka. Wiecie, o co chodzi? Jakoś tak zdecydowanie uważam, że na lepiej to wyszło, nie?
Belweder, Campari mrozi się, dawaj lolka lelele. O mama, lelele, je bracią Belweder, Campari mrozi się, dawaj lolka, lolka lelele.
<laughs> Ulfik. A nie mówię o Ulfiku, mówię, wiesz, ogólnie mówię, nie? Masny Ted.
Gigachad, jestem z bratem cały czas. Ciągle tu na kurwia bas, kręcę lolka, jaram hash. Gigachad. Koko, karta, no i blant, kruszę topy, hezik stan. Ziomal przyniósł czeski blant, czeski blant. No i to kruszat, no i to czat, no i to krusz, topy, Giga czad,
Bardzo mi się podoba ten refren. Tam gigachad, gigachad. Zajebiste. <laughs> Nie, ej, ale bardzo przyjemny numer w ogóle, kurwa. Tak szczerze. Trochę spóźniony, trochę tak. Ale mam wrażenie, że on miał... Mam wrażenie, że ten numer miał wyjść trochę wcześniej chyba. Jak wtedy była taka meta na emotkę Gigachada, jak ona dopiero w Polsce, że tak powiem, raczkowała na Twitchu. Wydaje mi się, że właśnie miało to wyjść wcześniej, ale bardzo przyjemny jest ten numer, tak szczerze. Teraz przyznaj, że Merghani zapłacił ci za ocenę. Człowieku, jakby mi zapłacił za ocenę, to ja tutaj konia walił, kurwa, do każdej sekundy. Ale Merghani się opierdalał? Bardzo możliwe, że Merghani się opierdalał.
Nowe buty Nike'a, zapach Paco Rabanne. Obok mnie jest ona, ona patrzy na mnie tak. Ona patrzy na mnie tak, idę sobie tu i tam.
Płacą za TikToki, nagrywaj, wygrana 10 koła?
Mówię ci to.
Serio? Kurwa? Ej, jest jakiś konkurs? Jest jakiś konkurs od Masnego Bena, że 10 koła można wygrać, jak się TikToka nagra? I będę mówił na każdym streamie, lajkujcie tego TikToka! Ja tak, gigachad! Dawaj, dawaj Mergano screena. O kurwa, jest, faktycznie. Pa. Najbardziej lajkowany film zgarnia 10 tysięcy, a kolejne 5 osób, które nas kreatywnie zaskoczy, otrzyma 3 koła. Kurwa, kurwa, człowieku, 10 koła, nie? Jo pierdola. Szybki hajs. Szybki hajs, kurwa. Ej, Merghani, a jak na przykład po kryjomu, jak będziemy na famemma, zmuszę Boxdela, żeby nagrał ze mną TikToka i podłożę dźwięk i on o tym nie będzie wiedział. <laughs> I zbiorę najwięcej lajków do tego i stary, to będę mógł wygrać? Ja tak, człowieku. Ja tak. Ej, stary, możemy coś nagrać na mojego streama? <laughs> I tam, wiesz, tam powiem, a pozdrów streama, nie? I on tam, wiesz, coś gada, ja to wyciszę i włączę muzę, stary, ja tam tak. I chuj, i wrzucę na TikToka, nie?
Nie chcę już do tego wracać, mimo że brakuje ciebie.
A ja tak, a ja tak.
Tempo jest tutaj za duże, już nie pasujemy do siebie.
Ej, ej, TikTok, TikTok, ej!
Gigachad, jestem z bratem cały czas, ciągle tu na kurwia bas, kręcę.
Kurwa, wypierdalaj z tym donatem! Jeszcze raz, powtórka, jeszcze raz, powtórka, powtórka.
Gigachad, jestem z bratem cały czas, ciągle tu na kurwia bas, kręcę lolka, jaram hasz, gigachad. Koko, karta, no i blant, kruszę topy, hezik zna, ziomal przyniósł czeski blant, czeski blant. No i to krusz czat, no i to czat, no i to krusz topy, hezik zna, gigachad. No i to krusz czat, no i to Czad, Róż do pychy gigachad.
Mini Mike!
Jadę na miasto jak
To! Dobra, jest git. Wrzucam to na TikToka. Dawać przelew, kurwa.
czas.
Jak ktoś inny wrzuci tego TikToka, znajdę wasz adres i macie pozew. Fajny jest ten numer. Fajny jest ten numer. Jaki był ostatni numer gangu? GNG. Loada. Czy lepszy niż Loada? Loada mi się chyba bardziej podoba. Loada chyba bardziej, chociaż ten też jest kurwa fajny. Ciężko mi powiedzieć. Myślę, że są... Nie, Loada mi się bardziej podoba chyba przez to, że jest taki... Wywołuje u mnie taką nostalgię. Ale Gigachad też jest bardzo przyjemny.